No, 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 mam y, z z nami cztery. Robiliśmy challenge podłoga to lawa. Oczywiście nam poszło dobrze, bardzo, no. czterdzieste miejsce zajęliśmy. Nie, nie, sorry, sorry, chodziło mi o czwarte miejsce oczywiście. No, jak widzisz, teraz zebrałem dwie bronie do ekwipunku, ale w tym challenge'u się to nie przyda. Dzisiejszym. Bo dzisiaj, w te, teraz będziemy robić challenge, w którym spróbujemy wygrać grę bez zadawania ani jednego obrażenia. Totalnie zero nul obrażeń. Jak najmniej. Więc tu będziemy mieli full leczenie wszystko, ale nie będziemy mogli e, obrażenia żadnego zadać, więc no. Bym chciała zrobić jakieś inne challenge, typu, nie wiem, yy, DeLorean, nie wiem, coś takiego, że na przykład lód tylko z DeLoreana. Ale nie mogę nagrywać niestety zwykłych Battle Royale. Dlatego zostawcie lajki i suby, żebym mógł to robić. A po co mi bronić w sumie? Jaki masz problem? Czekaj, kolega do mnie dzwoni, czekaj, kolega do mnie dzwoni. Halo. No siema, co chcesz? No, robimy challenge na kanał. Jakieś nagrywamy. A co, a co chcesz z nami ponagrywać trochę? Okej, dobra. Tu dodaj biele, dodaj biele, dodaj biele. Nie no, złoty U S P mi wylatuje, co jest? Bo my, st- bo stary, my teraz gramy challenge, że nie możemy zadać ani jednego obrażenia i musimy grę wygrać. No po co nic, dobra. Czekaj, dodaj wiele. No, no dodasz? Ja się muszę teraz skupić, bo ja... My serio zrobimy, robimy teraz z Leonem challenge, że musimy wygrać grę bez zadawania obrażeń. Serio, ja chilluję, ja chilluję, tylko że ja mam strasznie mało rotate'u <laughs> i nie mam w ogóle białego leczenia. <laughs> <laughs> Dobra, powiedz mi, od kiedy tu masz dom? <laughs> Ej, czekaj, czekaj, bo ja nagrywam filmik na YouTube, i takie słowa <laughs> mówię, demonetyzację dostanę. No tak, no, no tak, normalnie mówię, normalnie. A zakład, że jak to wrzucę na YouTube, to będziesz mój głos słyszał? Nie, nie zmienię. Nie. Ja mam chill, stary. Ja, ja pod ko- ja, stary, ja pod content nic, stary, ja pod content nic nie robię. <laughs> Przecież mi się wydaje, że i tak ciekawszy, ko- szczerze, mi się wydaje, że i tak ciekawszy content niż Bad Mateo robię. No tak. Ej, szczerze, Michał, szczerze, Michał, Michał, mi się wydaje, że tak robię ciekawszy content niż Bad Mateo. <laughs> Na reloadzie. Poka- Pokaż mi jedną. Dobra, spoczko. Ej, albo przy automacie się schować. Dobrze mi trzecia złota broń wylatuje. Mój kolega ma pokazać slajdów, widzę. Albo my ogólnie... M T, bo my ogólnie wcześniej próbowaliśmy robić challenge, żeby nie dotykać ziemi. Że tam minutę się lutujemy i potem ziemi nie dotykamy, nie? Ja podczas tego challenge'u dwa razy, dwa razy zniszczyłem <laughs> dach w budynku i spadłem na ziemię. <laughs> I spadliśmy, i, pad, i padliśmy top czterdzieści jakoś. To w top dziewięć padliśmy, ale to i tak jakieś czterdzieści osób było na mapie. Pokaz slajdów mi się pokazuje. Dobra. No chodź tutaj, stary, ja mam tutaj full lootu, wszystkiego mam tutaj full do, do tego challenge'u. O fuck, nigga, to jesteś ty.
Znaczy ja ogólnie poprawność polityczna, poprawność polityczna YouTubie każe mi teraz powiedzieć, że oczywiście szanuję czarnych, bo są sigmami. Maciek, uspokój dupsko. O, super, <laughs> super. Kolejny team, kolejny team, no. La policja. Leon, no serio? Mieliśmy nikomu H P nie zadawać. Leć stary, leć sobie gdzieś z boku. Ja mam, ja mam stary cztery medkity, ja chilluję na razie w strefie. A ja gram pacyfistą Sabriną Carpenter i co teraz? Tak, jak lecisko, znaczy <laughs> no. Ej, ale Michał, przyznaj się, ten skin świąteczny Sabrina Carpenter jest ładny. Nie, no. <laughs> La policja! No. <laughs> Czy ja się rozpraszam na przykład, już dwa challenge przegrałem grając nią. <laughs> Ej, bo ja za chwilę się od strefy, ej, bo tak gadam z wami, za chwilę od strefy wypieprzę. <laughs> Nie wiem konkretnie, o kogo ci może chodzić, tak szczerze. A ja mam. No. <laughs> Czarny, czarny, ja nie czarny debil. Nie, dobra, Michał, ja cię od tej strony nie znałem. <laughs> sześć siedem H P mam, widzę. Ej, chodź, Leon. Leon, gdzie jesteś? Meda ci rzucam. Kolega, się- kolega się trochę poczuł, widzę. No dobra, mi piąta złota broń w tej rundzie wlatuje, co to jest?
<laughs> Co to jest? Kupa. Czekaj. Czekaj, stary, bo ja zbieram wszystkie bandaże i wszystkie skrzynki w okolicy lutuję. Ogólnie, widzowie, to umówmy się, że tego jednego incydentu, umówmy się, że nam dobrze idzie. Tego jednego incydentu, co Leon strzelił w typa, nie było, tak? No Leon, mela się tutaj rzuciłem. Ale ty wiesz, że słychać, co ja mówię, nie, Michał? Bo ja włączyłem mikrofon do nagrywania. Dobra, Kasi, no uspokój dupę! Gram na strefę. Ej, mam pytanie, Michał, opłaca się, opłaca się grać w małej strefie, opłaca się grać w dużej strefie na, na strefę już? Ja mam trzy medy i piętnaście bandaży, więc nie ma to tamto. Biję po dwa. No, chciałabym, kurde, tylko że... No. Ty nie wiesz, co się tutaj odpieprza. Nie wiesz, co się tutaj odpieprza. Stary, dosłownie jakieś typy zauważyły, że ja nie mam i mnie gonią przez całą mapę teraz. <laughs> Ludzie, no szóstą miejscówkę mnie gonicie, uspokójcie się. No idę do ciebie jak coś. Stary, daj low, ale ogólnie dla mnie... Padłeś, czy masz typa? A, to... <laughs> Ja też. Ej, kupuj, stary, stary, czekaj. Zaczekajmy jakąś strefę, no tak na tutaj strefę, stary, to się boksujemy i kupujemy, i kupujemy full medkitów. A tu można cztery kupić max. Poczekaj, ja kupuję wszystkie. Ja kupuję wszystkie. Mam sześć minisów, mam sześć minisów, sześć, sześć, dwa. sześć minisów, sześć medkitów i osiemdziesiąt pięć fiza. O! Weź to, weź to, weź to, weź to.
Stary, movement pro kulką zrobiłem. Movement pro kulką zrobiłem. Leon, stój tam. Stój tam w strefie. Pa, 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 pa. No już Maciek mnie bije jakiś, no. No nie bij mnie! Nie bijaj mnie! Spieprzaj, spieprzaj, spieprzaj! O fuck, o fuck, zabrałeś mi, zabrałeś mi ten. Dobra. Gram na strefę, gram na strefę! Co? O fuck, Michał, matsy się kończą. Matsy się kończą już. Michał, matsy się już kończą. Ale top trzy jest, top trzy jest na strefę. Top trzy. O, super, są surge, są sickness dostałem. Mhm. No. To co, chłopie. <laughs> No ale nie wiem, wygurgać na strefę czy nie?